Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku serii Cities Skylines w naszym pięknym Kanarkowie. I y, na dzień dobry nas tutaj wita gigantyczne zapotrzebowanie na y, strefę przemysłową. I tak się, słuchajcie, zastanawiam, bo już mamy dość y, spore to nasze miasteczko i może byśmy tutaj zrobili drugą strefę przemysłową y, i może właśnie strefa leśnicza, w sensie, w sensie y, przemysł rolniczy, nie rolniczy, leśny, Boże, co ja bredzę, leśny, rolniczy, górniczy, leśny, no zgadza się, ale ja tutaj też dałam leśny. No ale tego mamy najwięcej, prawda? Jeszcze sobie mm, zerkniemy na te surowce, zasoby naturalne. No i tak, żyzną glebę tutaj mamy, więc teoretycznie rolnictwo by się też nadawało, wiecie? Rolnictwo by się nadawało, tylko tak kuźwa przy trasie trochę głupio. A, y, a tutaj jakbyśmy sobie kupili kawałeczek, możemy sobie kupić kawałeczek? Y, nie, już nie możemy sobie nic kupić, żadnego kawałeczka, patrzcie. Ale cyrk, no dobra. No bo kurczę, trochę lipa, że mamy tutaj takie dobre miejsce na to. W zasadzie dlaczego lipa? Dobry dojazd. Ej, coś, coś mi się, słuchajcie, z myszą tutaj, z myszą, z myszką się tu coś dzieje. Chyba scroll mi się chrzani w myszce. Yy, bosko. Dobrze, w takim razie y, zabieramy się tutaj za rozbudowę tego terenu y, przemysłowego. Tak, tak myślę, że tak to zrobimy. Holender. Zrobimy sobie tutaj jakiś zjazd z drogi. Tak się zastanawiam, czy walnąć tutaj rondo. Nie, bo ja mam wszystkie te ronda takie, no właśnie, takie dziwaczne. Yy, więc chyba żadne mi się tutaj nie nada yy, do tego. Boże, jakie dziwaczne. Chyba że coś takiego. Wywalmy sobie tutaj kawałek drogi. Zatrzymajmy sobie grę. To chyba nie to było. To. Aj, ale to... Nie. No i co ja żem zrobiła? Rozwaliłam drogę i nie mam jak teraz tego połączyć. No bo wszystkie te ronda, one mają tak jakby jeden pas. Tak mi się... No nie, niby nie. O, coś takiego by było dobre. Poczekajcie, to jest chyba to, czego ja szukam. Gdzie to jest to? A strasznie to duże. Chwila, jeszcze troszeczkę sobie tutaj usuniemy.
To. No tak, yy, fajnie. Czy ja będę w stanie to połączyć teraz? Czy to są te same drogi w ogóle? Chyba te same. Czekajcie, ciężko mi jest to cholera dopasować. Hmm, hmm, hmm. Bo widzi... A to jest jakiś most. Nie, to nie chcę tak. A może chcę? Czekajcie, może to nie jest głupi pomysł. To się może udać, tylko zaraz yy, muszę sprawdzić, czy będę w stanie to tutaj połączyć. Tu jest w porządku, tu jest w porządku, tu mam chyba za mało miejsca. Tak. Będziemy musieli jeszcze to wyburzyć. Cyk i cyk. I dobra, mamy to. W dobrą stronę. W dobrą stronę. I tutaj mamy, słuchajcie, zjazd i z jednej, i z drugiej strony. Bosko, idealnie to wyszło. Jestem zachwycona. Ej, wiecie co? Wkurza mnie ten scroll. <laughs> Naprawdę mnie wkurza, bo ja dużo scrolluję. Nieistotne, let's move on. Dobrze. Tutaj mamy dróżkę z drzewami. Czy to jest ta dróżka? To jest dokładnie ta dróżka, bosko. Pociągniemy sobie ją dotąd i jeszcze raz bym sobie chciała zobaczyć, w którym miejscu. Tutaj mamy mega żyzną glebę. Idealnie po prostu. Tutaj nam lecą tory, ale myślę, że to nie będzie problemem żadnym. I w zasadzie możemy sobie połączyć te dwie drogi, chociaż tutaj też by musiał być jakiś zjazd. Nie, to stąd sobie połączymy. O, w ten sposób. Będziemy musieli to zrobić jakoś tak krzywo niestety. Bardzo krzywo, no. Aj, czekajcie. Spróbuję to troszeczkę lepiej zrobić. Może coś takiego. I coś takiego, no już trochę lepiej. Ale może jeszcze da się lepiej. <laughs> Zaraz. Cyk. I cyk. No i dobrze, i tak może być. I tak może być. Grę sobie puszczę. Rejon przemysłowy, bardzo proszę. A na przykład odtąd. I tutaj. I od razu, moi drodzy, musimy tutaj machnąć metro gdzieś. Dojazd być musi. Tunel metra sobie rąbniemy. Nie, najpierw stację. Stacja może niech będzie po tej stronie. I teraz gdzie my tu mamy metro? Dość daleko. Także jak najbardziej musimy to połączyć. Tędy. I tędy. Dobra, i teraz linię musimy chyba założyć, prawda? Tak, wiem, że nie ma prądu. Poczekajcie chwilę, jeez. Czy to jest to? Tak, już, już, już będzie prąd, nie płaczcie, macie. Macie prąd i wodę też już wam tutaj podciągam, bardzo proszę. I tak to musimy wszystko oczywiście zawodnić, zaprądzić, no bo, yy, bo będziemy tu mieli tą strefę oczywiście. Połączmy sobie tu.
Myślę, że tutaj też, no wszystko bym chciała mieć jednak pokryte, żeby mi się tu nie znalazł jakiś kawałek bez wody. Bo to się też, no tu w zasadzie nie potrzebuję za bardzo, bo tu jest droga. Ale dobra, kasy nam nie braknie, więc spoko, może być na razie. Co ja chciałam zrobić? Linię, linię metra. Utwórz nową linię. Dodaj przystanek. Gdzie tu są te? Dodaj przystanek, dodaj przystanek na wszystkich. No, może nie na wszystkich, ale na większości postaram się zrobić, żeby był dobry dojazd. I zakończymy sobie linię, dobrze. I myślę, że autobus też sobie bachniemy. Co wy na to? Przystanek tutaj będzie. Hmm. Może, może, może tutaj. Linia autobusowa. A, chwila. Już zapomniałam, jak to się robi. Dobra. Yy, dodamy sobie przystanek. Może... Strasznie dziwnie się to jakoś... Dobra, niech będzie tu. Mm, tu. Kurczę, coś mi się tu powyprowadzali. Dobra, będzie tak trochę z tyłka, ale ciężko się tutaj układa te linie, naprawdę. Już się po prostu nie mogę połapać za bardzo w tym. Y, tu i gdzie ja zaczęłam tą linię? Tutaj, zakończ linię, dobra. I już mamy jakiś dojazd, ludzie zadowoleni. W zasadzie to stację bym mogła tu jeszcze zrobić, bo jak już i tak mam tutaj tory, to dlaczego nie? Y, towarowy? Nie, nie, nie. Stacja kolejowa. Mm, musi być przy drodze. Um, to komplikuje odrobinę sytuację. No tutaj by mogło być, ale ja tory mam tutaj. O, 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 o. To będzie idealne. Tylko czy ja teraz będę w stanie to połączyć? Tak, kurde, średnio na jeża. Co to to jest to? Serio? Tak, taki jakiś gówniany pagórek się tutaj zrobił? E, co ja właśnie usunęłam? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co ja usunęłam. E, och, well, dobra. Wyrównanie terenu. Bardzo... O fuck, no to żem wyrównała. To żem wyrównała, słuchajcie. No. Nice. Po prostu cudownie. E, dobra, chyba tego nie naprawię jednak, wiecie. Ta górka już tutaj się zostanie i to mi strasznie y, komplikuje sprawę. Ale to strasznie. Chyba że z tej strony damy. Z tej strony będzie... Aha, to od tego się robi taki jakiś kijowy pagórek. W porządku, niech wam będzie.
Co to tak dziwnie wygląda? Moment. Stacja... Nie, to nie miała być stacja metra. Bardzo przepraszam za pomyłkę. Hmm. Aha, wywaliłam stację metra. Kurde, ja pierdzielę, co ja robię? Stacja metra zostaje. Bierzemy stację kolejową, która mi się tu nie zmieści. A to by było idealne miejsce, albo tutaj. No żdemet. Ale lipa. Nigdzie mi się tu nie chce zmieścić. Tu się zmieści, ale to mi w ogóle nie pasuje. Bo będę musiała to jakoś przez drogę się tutaj przebić. No ale dobra, już niech będzie. Y on tu wykręci, tak? Trochę dziwnie. Przecież on tu nie, nie wiedzie. Bez sensu. Trochę bez sensu to zrobiłam. Ale kurde, to nie moja wina. <laughs> Czekajcie, a może tędy po prostu. I tu się bezpośrednio z tym połączymy. Albo nie, bo... Bo nie. O, dobra. Lepiej nie będzie, już musimy to tak zostawić. Ważne, że połączenie jest. Yy, dobra. I czy ja teraz też muszę robić tak jakby linię kolejową? Muszę, dobrze. Utwórz nową linię. Tak, prądu nie ma, wiem, dobrze. Dodaj przystanek, czy ja mam jeszcze gdzieś tutaj i tutaj i tutaj. A, i jeszcze tutaj. No i boskie połączenie, cudownie. Chwila, już, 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 już. Już wam daję prąd. Spokojnie, bardzo proszę. Zadowoleni? Już lepiej? Dobra, widzę, że jeszcze mało tutaj macie. Aha, ja to muszę przebranżowić. Yy, przebranżowić sobie na tą, yy, na przemysł rolniczy dokładnie. Tylko czy to tak działa? Chwila. Yy, zamaluj dzielnicę. O. Zamalujemy całe to tutaj, bo może się tu rozbudujemy bardziej jeszcze z tym przemysłem. I tutaj... Oj, tam trochę mi się zajechało. O. Pyk. Dobra, i na razie tyle. I sobie wybierzemy przemysł rolniczy, bardzo proszę. Pracowników im brakuje, tak? Niewykształconych oczywiście.
I to jest, słuchajcie, problem w dalszym ciągu, bo dalej mamy tutaj za mądrych tych mieszkańców. <laughs> Chociaż wywaliłam uniwersytet, więc wszyscy są w zasadzie po szkole podstawowej, ewentualnie po liceum, więc kurde... Yy, co tu się dzieje? Przebudowują się, no tak, dobrze, to ma sens. To ma sens, że się przebudowują, ale tutaj coś złego się dzieje. Brak wystarczającej ilości surowców. Super. A co to jest za, rolni- za strefa? Leś, leśna, leśnictwo. To sobie też to musimy zmienić chyba na rolniczą. Tak mi się coś wydaje. No, bo mamy problem chyba z, z lasem tutaj na miejscu. No bo wiadomo, nie zrobiłam tego w lesie, tylko tak z tyłka trochę las mamy dopiero tutaj. Zobaczymy, czy to pomoże, ta zmiana. Się wszystko okaże. Okej, i chcecie jeszcze rejony handlowe, średnie zapotrzebowanie. Bez jaj, czy zarząd miasta nie był w stanie wymyślić czegoś bardziej nowoczesnego niż rolnictwo? A weźcie mi tu nie chrzańcie, kurde, nowoczesnego. Walnę wam tutaj naftowe, to będziecie płakać. A zresztą, rud tutaj... E, mamy rudy, chwila. A gdzie te rudy? Bo ja ich nie widzę. To są te rudy? Czy to jest woda? Nie, to są rudy, okej, ale ja nie mogę tutaj kwadrata kupić. Kamienie milowe. No nie, ja już tutaj nic nie mogę kupić. Więc na razie sobie nie zrobimy... Yy, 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 nie zrobimy sobie górnictwa. Przemysł naftowy, no to nie wiem, czy jest sens. No nie, bez sensu, no bo złoża mamy daleko. W sensie to akurat rudy, bo złoża to ja zupełnie nie wiem, czy my mamy jakiekolwiek. Czekajcie. Nie, no ropy w ogóle nie mamy. Ropy w ogóle nie mamy, więc ewentualnie te rudy, no ale... A nie, czekajcie, tu coś mam. Tutaj coś mamy i to jest nasz kawałek, więc teoretycznie moglibyśmy tutaj jeszcze bachnąć, ale dobra, już to zostawię, bo y, zapotrzebowanie nam zniknęło. Dlaczego tu prądu nie ma? Co tu się podziało? Bo tu się budynki powyburzały. I kurde, mi też normalnie połączenie prądowe zanikło, co za bezsens. No dobra, nieistotne. To sobie w, w ogóle stąd wywalę, bo już tego nie potrzebuję. Mam lepszy sposób na ten prąd. Yy, Okej. I to jest świetna, świetna opcja z tych modów. Dobra, bo oni mi tutaj się o sklepy strasznie sy, yy, płaczą o sklepy. Co jest z tym, kurczę? Z tym scrollem? Bardzo dziwna sytuacja. Mam nadzieję, że to, że to naprawdę jakiś chwilowy problem, bo nie chcę zmieniać myszki znowu, kurde, dopiero co kupowałam. Yy, czekajcie, jakieś fajne miejsce na sklep. Tutaj mamy dużo miejsca, ale tu jest wysypisko, to, to nie bardzo. Może tu.
Może tu byśmy coś dali, chyba że w mieście mamy miejsce. Tu jest sporo miejsca. Rejon handlowy o dużym zagęszczeniu sobie tu dołożymy. Bardzo proszę. A nie, tutaj mieliśmy mały. Ale dobra, przy stacji metra to może być trochę większy. Ale tu jest miszmasz totalny. Słuchajcie, wszystko tutaj mamy. Stadion, stacja, y, jakieś te oczyszczacze wody, panele solarne, no hit. Wszystko, wszystko w jednym miejscu. Boskie miasto. Tu sobie jeszcze bachniemy. Koło tego y, czujnika jakiegoś sejsmicznego chyba. Właśnie a propos, jeszcze kurczę, nie mieliśmy żadnych katastrof, że tak wspomnę. Y, duże zagęszczenie, może być duże zagęszczenie, niech będzie. Niech będzie. No już nam się to mega rozbudowało. Kształt to ma taki kurczę nijaki trochę, ale idziemy na żywioł. Jak tam tutaj to nasze rolnictwo sobie działa? Buduje się tu coś? Tak, mamy poletka, ale super. Ale mamy bardzo dobrze wykształconych tylko pracowników. Kurde, lipa, lipa. A chwila, a co to jest? Po co to tutaj stoi? Nie, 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 to już można wyrzucić. To już można wyrzucić, bo jest tutaj stacja, więc halo. Wszystko jest. Chyba że ja znowu coś kuźwa wywaliłam metro znowu. Yy, nie, nie wywaliłam. Dobrze, dobrze. No już bra- brakuje pracowników. Kurde, niedobrze, słuchajcie, za mądrzy są w tym mieście, naprawdę. Ludzie są za mądrzy. O, musimy jeszcze tu połączyć tą drogę. Zupełnie o tym zapomniałam. Chwila, moment. Yy, to jest nie ta droga, to jest ta droga. Bachniemy sobie to w ten sposób. Przebijemy się tędy i tędy. I elegancko, dobrze. Jako tako to wygląda, może być. Bardzo fajna opcja właśnie z tym, z tym zjazdem. No i kurczę, mamy problem. No mamy problem, bo... Wiecie co, musimy chyba pójść jednak w biura, bo jest naprawdę lipa. Bo mi tutaj brakuje pracowników. Oni są zbyt dobrze wykształceni, ale się tak zastanawiam, to nie ma wpływu za bardzo na to, skąd ci ludzie są, no bo jeżeli w jakimś regionie nie ma szkół, no to powinni być mniej wykształceni. Nie wiem za bardzo, jak to tu w tej grze działa, no bo też bez sensu, żebym nie dawała szkół w ogóle, prawda? Ale wychodzi na to, że będę musiała się skupić chyba na tych obszarach biurowych. Ja ich tutaj nie mam zbyt wiele, ale chyba tak zrobię, słuchajcie. Ale może nie teraz, na razie to zostawię, no bo dopiero co tutaj to zbudowałam, to już niech sobie to chwilę pobędzie, kurde. Jak już totalna plajta będzie, no to pomyślimy, co z tym zrobić.
To jest naprawdę żyzna gleba, skoro ja tutaj miałam dość spore za... Mm, Boże, brakuje mi słowa zanieczyszczenie. Niby od tego przemysłu, ale dobra. Niech tam będzie. Jeszcze chcecie tych handlowych, to wiecie co, pojedziemy sobie tutaj może do naszego mm, nadmorskiego miasteczka, bo oni tutaj nie mają zbyt wiele sklepów chyba. Weź, weźmy sobie to mm, rejon handlowy o małym zagęszczeniu, bardzo proszę. Coś tutaj być musi, a tutaj chyba w ogóle nic nie ma. Tak, dokładnie, same mieszkalne, więc musimy tutaj coś walnąć. I tutaj jeszcze jakieś sklepiki. I może tutaj. Bardzo dobre y, miejsce na to, bo tutaj na pewno sporo turystów. Patrzcie, ile aut. Dokładnie, więc sobie walniemy też tutaj. Y, I może tutaj. Tak, tak. Tu interes powinien się kręcić nieźle. Czy ktoś tutaj przychodzi? W ogóle jest tu informacja o odwiedzających? Chyba nie. Tak, jeden. Super, no to faktycznie tłumy. Ale aut tutaj jest sporo. Patrzcie, tutaj z kajaczkiem jakimś. No ten parking to jest po prostu hit nad hitami, więc patrzcie tylko na to, ale dobra. Ja nie umiem. Ja nie umiem budować nad, nad morzem, to jest skomplikowane, ale dobra. Jako tako to działa. Tutaj mamy fajne bloki, rezydencje oddzielone tym, tym wałem, więc nam tu nie powinno zalać. Chyba że przyjdzie tsunami, no to tak czy siak nas zaleje. Jakąś nagrodę wygraliśmy. Najbardziej atrakcyjne miasto. No i cudownie, bosko. A, poczekajcie, ja zupełnie zapomniałam o tych naszych parkach, bo tam nam chyba coś ostatnio wyskoczyło, ale nie pamiętam, czy ja tam wchodziłam już sobie to dokładać. Bardzo możliwe. Bardzo możliwe. Pawilon dla... To już mieliśmy. Czekajcie, gdzie ja tutaj to mam? Tu jest park. Jest tu informacja jakaś, ile osób tu przychodzi. Informacje o obszarze parkowym. No dochód taki lichutki. Ale odwiedzający są, więc cena biletu zostawimy, bo ja też nie chcę, żeby to było jakoś bardzo drogo. Więc niech będzie. A, czy ja tutaj mogę sobie też zrobić, yy, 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 jak to się zwie, przepisy. Moda na parki. Zakaz palenia. No jest, dobra. Czyli się wszystko zgadza. I to jest, yy, to jest ten normalny park. Niech ja sobie zerknę. To było chyba to. Park miejski.
Dokładnie tak. Coś nam tutaj dos-, do-, doszło. Molo parkowe. No dobrze, to jeszcze możemy zrobić park tam, nad morzem. Na razie tu mamy fajną altanę i to jest całkiem fajny pomysł. O, i możemy ją zrobić przy ścieżce w końcu. Może tutaj, pod tym kamieniem. Co wy na to? Wywaliło mi ten kamień? Serio? Nie szkodzi, fear not. Ja go tutaj dam z powrotem, ten kamień. I koniec. Trochę inaczej, no będzie trochę mniejszy. Ale nie szkodzi. No i od razu lepiej. Dobra, y, coś jeszcze tutaj ciekawego mamy. No ławeczki, jakieś pierdu pierdu, to co zwykle. A to co to? Płyty parkowe. Nie, nie chcę się tego układać. Strasznie dużo z tym roboty. Mm, tu jest jakieś wejście. Park info. O, to jest też spoko. Ale to bardziej chyba też nad, y, nad morze. Nie, chwila, co to jest? Chair and parasol. Nie, dziwnie to wygląda. Nie, wywalam to, bo są same krzesła, tak jakby. Więc totalny bezsens. E, tu jest jeszcze jakiś leżaczek i jakiś front lot. Czekajcie, postawmy sobie, może zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj mamy miejsce. Może być. O, okej, taki placyk. No i bardzo fajnie. Bardzo fajnie. I może sobie go połączymy z tą ścieżką. E, tutaj mamy ścieżki i weźmiemy sobie tak, tą brukowaną. No tak, przez to się nie przebijemy, ale przez to już tak. Nie, to już wygląda bez sensu. To usuńmy. Ech, wkurza mnie to troszeczkę, że... O, dobra, ale udało się wyrównać, bo już myślałam, że się nie będzie dało w ogóle tego wyrównać. Ale nie jest źle. Y, I zrobimy to jeszcze w ten sposób. I chciałabym jeszcze to pociągnąć z tej strony, no bo to mi się nie połączyło. Widzicie znowu, jak to dziwnie się zrobiło? Może inaczej. No nie, no nie da się. <clears throat> A jakby stąd wziąć? O, dobra, lepiej, lepiej. I już mamy fajne połączenie ze wszystkich stron praktycznie. No tutaj nie będę się już przebijać. <clears throat> Nie ma tutaj, nie ma sensu za bardzo. Tutaj mamy jeszcze te kamienie, jakieś ławki, nie chcę tego wyburzać. Dobrze, i jaki my tutaj mamy poziom tego parku? Jak ja to mogę sprawdzić? Czekajcie, gdzie jest brama? Brama, brama, brama do parku. Tutaj. Hmm. Informacje do następnego poziomu. Ok, no jeszcze troszeczkę nam tutaj brakuje. Odrobinkę. To jest rezerwat pand. Gdzie ja tutaj mam te inne parki? W sensie jeszcze tam było zoo.
Yy, było zoo. To chyba tutaj. Ja tu nie mam w ogóle dzielnic w większości miasta, tak teraz patrzę. Dobrze. Brama boczna zoo. Informacje. No, dochód bardzo średni i generalnie dość mało ludzi tutaj przychodzi, kurde. Bardzo niedobrze. Zaraz zobaczę, jak tutaj połączenie wygląda. A może mamy coś tu nowego? <clears throat> Pawilon owadów. <clears throat> Wybaczcie, kurczę, coś zachrypłam strasznie. Nie, nic nowego tutaj na pewno nie mam. Ale yy, metro tutaj teoretycznie mamy, tylko nie z tej strony, bo wejście mamy tutaj, tak? A przystanek autobusowy mamy. Dodajmy sobie linię tutaj. No nie no, coś tutaj niby jeździ, ale kurczę, może akurat przystanku tam nie było. Pociągnijmy sobie to troszeczkę w głąb miasta, żeby nam się tutaj więcej osób mogło zabrać. <clears throat> I może sytuacja się odrobinkę poprawi. Czekajcie, gdzie ja to zaczęłam? Już się zgubiłam, słuchajcie. I ja nie wierzę po prostu, gdzie ja zaczęłam ten przystanek. Rany boskie. Tutaj gdzieś. Tu jest przecież nawet zaznaczone. Oh my god, dobra. Ja tu zrobiłam metro. A dlaczego ono się dalej nie łączy z niczym? Tak teraz zauważyłam, trochę idiotycznie to wygląda. Połączmy to w ten sposób. Dobra, no tu mamy wejście do metra w porządku, ale przydałoby się też jednak tutaj. Tylko nie bardzo mam na to miejsce. Chociaż w zasadzie tu się zmieści. Tu się zmieści i sobie to połączymy. I miejmy nadzieję, że przez to nam się liczba odwiedzających zwiększy. Linię jeszcze trzeba zrobić. Utwórz nową linię. Pyk, pyk, pyk. No słuchajcie, to rolnictwo chyba na mnie wypali. Tak teraz y, mi mignęło, że średnio to wygląda. Dodaj przystanek i zakończ linię. Dobrze. Dobrze, już tu powinniśmy mieć więcej odwiedzających, mam nadzieję. Tutaj jeszcze była jakaś opcja, już nie pamiętam jak się to robiło. Yy, ta ścieżka spacerowa, coś tam, że się zaznaczało, gdzie y, są jakieś fajne y, strefy wypadowe, coś takiego, kurde, nie pamiętam. Rekwizyty, nie, to nie było tutaj. Gdzie to kurczę było? O, jakie fajne stoliki.
Postawimy coś takiego tutaj? Strasznie mnie wkurza to, że nie mogę tego bardziej przybliżyć. Dobrze, postawmy sobie tutaj takie stoliczki. To jest chyba jakiś sklep akurat. Sklep z pamiątkami. Dokładnie, idealnie mi to pasuje. Może cenę biletu zmniejszymy odrobinę. Um, jest i tak mega tanio. Jak ja to mogę zmienić? O, weźmy osiemnaście. Albo nawet siedemnaście. No wydatki mamy większe od zarobku, no ale trudno, trzeba jakoś to rozpocząć. Nie, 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 znów grę. Chcę to po prostu... Nie, nie wyłączę teraz tego. O, dobra. Gdzie się tu, kurczę, robiło tą, tą drogę spacerową? Ja pierdzielę, chwila. Gdzie to mogło być? Tutaj nie. Ha. Dajcie znać, czy pamiętacie, gdzie coś takiego było. Czy to nie jest to? Nie, to są te ścieżki rezerwatów. Jak się trasę, kurczę, zaznaczało, taką spacerową? Nie znajdę tego teraz, słuchajcie. Przypomnijcie mi, gdzie to jest, bo ja już to kiedyś robiłam i totalnie zapomniałam, gdzie to było. Masakryczna skleroza. No ale dobrze, moi drodzy, będziemy sobie powolutku kończyć. Ja jeszcze tutaj na szybko dorzucę troszkę tego handlowego, bo dalej im tego brakuje. A co tu się wydarza? Zbyt mało żywności w schronie, oj. No właśnie, i teraz się zastanawiam dlaczego, bo tu sklepów w pobliżu nie ma, czy o co chodzi? Nie wiem za bardzo, jak tą sytuację poprawić. Dobra, nieistotne, do tego wrócimy sobie w kolejnym odcinku. Także co, moi drodzy, słyszymy się już niedługo, trzymajcie się, pa pa!